Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bladii i my dzisiaj kontynuujemy nasze przygody z grą No More Room in Hell. Ze mną jest...
Onion z Polski, dzień dobry.
Właśnie i razem będziemy próbowali przejść tym razem Survival. Zobaczymy, czy nam się uda.
Tak. I jak zwykle ja będę lamił, będę umierał i będę wszystko psuł.
Nie no, może nie będzie tak źle, zobaczymy.
Dobra, ale cenne rzeczy ty trzymaj.
E, Okej, dobra, tutaj wiesz, to jest, tu trzeba się bronić tak naprawdę. Tak, w Survivalu jest in, jeszcze inna strategia, bo tu jest coś takiego jak zony są. Jest, e, dokładnie.
Wiem, A B C, o ile dobrze mu...
A B C zależy od mapy tak naprawdę. O, też.
Tutaj jakoś nie widzę nigdzie.
Jeszcze nie ma, bo jeszcze się nie zaczęło Survival. Jak tak jakby się jeszcze nie zaczął Survival.
Aha, taki wstęp, czas na przygotowanie się.
Tak, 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 tak. I tak, Survival, tak. Tu są tak zwane, widzisz to coś? Tutaj takie coś niewidoczne?
Widzę vape, remej... Do... O to ci chodzi?
No, te takie apteczki niby, to wielkie pudło, widzisz? To kojarzysz? Te pudło też?
Nie.
Tutaj ten, tutaj Onion.
Znaczy, widziałem u ciebie, o widzę, widzę, widzę. Apteczki, których nie ma.
Tak, je jak się dostarczy, to one będą. I są też tak zwane, to też niedawno w sumie odkryłem, te takie poduszki można skądś zdobywać i one dodają nam do zony, co nie? A zony się traci, kiedy na przykład zombie przejmą jakiś teren. W sensie tam dany, dany teren.
A czy jakbyśmy po prostu wyeliminowali zombie, to nie odzyskamy tych procentów?
Mm, no nie, one się nie regenerują, one się regenerują za pomocą tych takich pontonów, co można je skombinować. Z skądś. Poczekaj, ktoś do mnie pisze. Zaraz wracasz do dobrej chwili? Aha, okej, dobra. E, dobra, zaraz, zaraz wbiję jeszcze jeden znajomy w sumie.
Jestem, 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 sorry.
Nie, dobra, spoko. Na szczęście, wiesz co, pierwsza fala, pierwsza fala zawsze jest taka, y, że tak powiem, rozgrzewająca, bo pierwszej fali praktycznie nie da się przegrać. Ona jest za łatwa.
Ej, mam chyba latarkę. Tak, mam latarkę. Ale nie mam broni białej, jakby co. I mam ten.
No spoko. Dobra, dołączy się do mnie jeszcze jeden znajomy, ogólnie rzecz biorąc.
O to wezmę sobie młotek. A do Skype'a dodasz? Do kont...
Eee, wiesz co, ja aktualnie, ja nie pamiętam, on jest ze mną znajomym, ale nie pamiętam jak, jakiego ma Skype. Nie, w sensie nie, nie znam, o może tak ładnie. Nie znam jego Skype'a po prostu. Miałem, miał, miałem dodać, ale jakoś tak wyszło, że w końcu nie dałem.
Ej, a na mapce nigdzie nie pokazują, gdzie są te strefy.
Eee, no musisz, nie, nie ma takiego określonego warunku. Jest, nie, jest chyba pokazane, na której się znajdujesz aktualnie. Jest podkreślona bardziej.
Mhm.
Czyli teraz jesteśmy na B. Tak mi się wydaje.
Okej.
No to jest pierwsza fala, ciężko... Kurde no. Ciężko jej nie przetrwać.
I ci tam pomóc?
Nie, nie muszę. Nie musisz.
Dobra, to ja dalej będę szukał sobie
Dałem raję, damy, daję radę. Okej. Okay.
jakiejś porządnej broni.
No dobra, dołączył się do nas.
Ej, chcesz latarkę? Bo tutaj jest...
O, widzicie pan, na przykład patrz, zombie przejęły na zonę A, są i teraz patrz, i teraz patrz, tracimy tą zonę, co nie? I jak spadnie do zera, no to ten dany obszar zostaje stracony i pozostaje nam tylko ten drugi. Tak naprawdę.
No rozumiem. I Bladii, chcesz latarkę?
Eee, nie wiem, wiesz co mam.
Aha, dobra.
Poczekaj.
O, znalazłem... Znalazłem sobie broń białą w końcu. Rewolwer.
Dobra, być, do, powiedziałem mu, żeby dodał mnie ogólnie rzecz biorąc na Skype'ie. Co nie, i wtedy go najwyżej zaproszę, co nie, i będzie, będzie od razu z nami rozmawiać, będzie tak trochę wygodniej.
Okej.
Ile osób może być maksymalnie na Skype'ie?
A nie wiem. Chyba nie ma limitu.
Mhm. Dobra, ogólnie rzecz biorąc ten drugi, druga fala jest już o wiele trudniejsza, to trzeba naprawdę się tutaj nieźle y, zmobilizować.
Dobra, to może ja będę bronił strefy B, a ty będziesz bronił strefy A. Będzie taki podział uczciwy.
Dobra, poczekaj, wiesz co, ja dodam do, dodaj sobie do tej rozmowy. Jak, jak on tam, poczekaj, muszę go znaleźć.
Ej, możecie dodać też mojego kolegę?
E, a dołączy się tutaj?
Tak, tak, spokojnie.
Dobra, to dodamy go, no to niech mnie doda, powiedz mu, żeby dodał mnie do Skype'a, do znajomych.
To ja go już tutaj wpuściłem.
Dobra.
Yy...
A to w sumie jak ty jesteś już w grupie, to ty możesz go dodać, co nie?
No właśnie to zrobiłem.
Dobra, spoko. Yy, tylko na razie na Skype'ie nie jest tylko Kerry Manso, ale on z jakiegoś powodu nie chciał się dołączać na Skype'a.
Mhm,
Bo tylko powiedział, że
Mo-
rozumiem.
na chwilę gra.
może zepsuty mikrofon albo coś w tym rodzaju.
O właśnie, go tutaj już znowu wrzuciłem na konfę.
Dobra, spoko.
Tylko że ktoś musi do niego zadzwonić.
To, a ty możesz?
Nie, ja niestety nie mogę.
O, poczekaj, bo zombie tu przejmują teren i próbuję bronić. Dobra broń.
To się odsuń, ja tutaj... O.
Uważaj, bo widzę, że dostajesz, co nie?
No, troszeczkę. Bym musiał pójść poszukać lepszej broni.
No ja mam, ja mam dobrą broń, sie-, siekającą.
Jaką?
Eee, ten mam, no znaczy to jest, e, poczekaj, poczekaj, jaka to jest, jako broń nie wiem, ale w każdym razie zauważ, że ona ma ten cały bagnet, co nie, i ona może nadziewać zombie, to jest dobre. Też drugiej strony ktoś musi zawsze pilnować. Eee, poczekaj, to on już, to on już dołącza się tutaj, bo nie wiem w końcu.
Dobra, to ja pójdę, ale ja zaraz...
Jak to jest z nim. Zaprosiłeś go, czy co?
Zaprosiłem go, ale muszę go znowu zaprosić widocznie. Bo to za co chwilę ucieka ktoś, y, uci-, y, jak się go nie zadzwoni do kogoś, to ucieka z konfy.
Aha, rozumiem.
O, dawaj już, ja mam, o, łom znalazłem, świetnie.
Dobra, drugą falę, tylko tak, tylko tak wiecie, umiejętnie starajcie się, żeby, bo widzę, że ty już masz czerwone życie.
To.
To nic, to nic. Możecie go dodać?
Poczekaj, zaraz, zaraz spróbuję.
Ej, ma ktoś pilsy?
Pilsy są w tym budynku na dworze, bo tak le-, y, jak byłem chwilę duchem, to przylata-, przyla-, przeleciałem sobie.
Dobra, to biegnę.
Ale poczekaj, nie wiem jak to ten...
Ej, słuchajcie, od razu powiem, jestem zarażony, więc biegnę do tego budynku po pilsy.
Weź mnie, nie wiem, nie wiem, nie mogę go dodać jakoś do Skype'a.
To do, ja ci go wyślę, do, wyślę ci jego tego. Y, wyślę ci jego, jego kontakt, o. Będzie łatwiej.
To niech on mnie doda.
Wyślij kontakty.
Ej, wchodzi ci...
No. Co mówisz? O.
Ma... Bladii, masz pilsy?
Eee, mam, chodź.
O, już ci wysłałem jego kontakt.
O.
To go możesz w ten sposób.
On, gdzie jesteś?
Już biegnę.
Dobra, zaraz to, zaraz to przeczytam. Znaczy, zaraz na to spojrzę.
Jak zwykle ja będę chyba pierwszym trupem.
O, jeszcze jest, je, jeszcze jest. Mm, ja mogę być jeszcze. O, karabin znalazłem. Jak miło.
Dobra, e, gdzie jesteś, Onion? Dam ci te pilsy.
Bladii, Bladii, biegnę, biegnę do ciebie. Jestem, jestem, jestem.
Mm-hmm.
Tu ci położyłem, weź.
Dobra, mam mało czasu.
Dobra. Kurde.
Czekaj, bo mi już ekran ciemnieje. Okej.
Dzieci widzę.
Uważaj! Kazul jest w konfie?
Bo na, na samym początku fali przeważnie są ci wszyscy runnerzy, którzy chcą biegać, którzy biegają. Właśnie na początku jest trudno ogarnąć. No dobra, najwyżej jeszcze raz zaczniemy ten survival od nowa, jak teraz nam nie pójdzie.
Najwyżej.
E, dobra, Kazul, ja nie wiem, wysłałem zaproszenie mu, ale nie wiem, on już mnie przyjął?
To ja mu, ja mu już piszę.
Jak mnie przyjął, to mogę ten.
Patryk! Patryk! Patryk, za-, przyjmij zaproszenie od Bladiego na Skype'ie. Na Skype'ie.
Boże, ile osób ma życie czerwone.
Ej, ty krwawisz, Onion, ty krwawisz, a nie, nie...
Aha!
Już przyjąłem.
Wiesz, ty potrzebujesz bandaża, bo jak ci masz takie migające, ja ci nie powiedziałem w sumie, jak masz takie migające, to ty krwawisz, wiesz?
Ja dopiero też ostatnio zauważyłem.
Aha, nie wiedziałem. Ma ktoś bandaża?
No.
Znaczy dobra, jak nikt nie ma bandaży, to po prostu wyrzucę itemy i zginę w jakimś ładnym miejscu.
Zrespisz się wtedy od następnej, no, od następnej fali, wiesz?
Aha.
Jak teraz, jak ten... Bo ty naprawdę, ty krwawisz, co nie? I to może się źle skończyć w ostateczności.
No tak. Chyba że ma ktoś bandaże.
No nie, ja nie mam, dałbym ci, żebym gdybym faktycznie je miał, ale... Cholera, jak ja nie lubię dzieci!
<laughs> Wszystko jest na nagraniu, Bladii.
No i patrz, po prostu ugryzł mnie... No po prostu... Ja.
Bladii prawa dziecka.
<laughs> Potem, potem powiedzą mi, że tutaj łamię troszkę.
Szyj już po mnie.
Co, jesteś zarażony?
No.
A to słabiutko.
Już mam żyły.
Ja też byłem. Znaczy ja też jestem.
A ja tutaj szukam jakiejś potężnej broni, typu młotek.
O, coraz ciemniej, nie. Nie, już po mnie.
Dobra, wszyscy, poczekaj, wszyscy są na Skype'ie już? Bo nie wiem w końcu.
O, pilsy znalazłem! Ej, słuchajcie, mam pilsy.
<laughs> Ale fajnie.
Ale ty bandażu potrzebujesz chyba akurat w tym przypadku, wiesz?
Tak, ale...
Doszłem do armii zombie. Teraz będę lepszy ja.
No, zginąłem.
Wow!
<laughs>
Ktoś mi, jakiś zombiak, który się przemienił, próbował mnie zabić. <laughs>
Nie ma za co.
To nie ja.
Ej, dobra, wiecie co? Sprawa jest taka, że uwaga na tych szybkich. O cholercie.
I co? Aha, ja myślałem, że to był... Ej, kto się przemienił?
O cholercie, ale ich sporo.
Bladii, ja tam mam kilka przydatnych rzeczy, jakby co.
Dobra, wiecie co? Wy się zespicie ogólnie rzecz biorąc, jak ja skończę tę falę. Czyli jeszcze trochę to zajmie.
Ale warto, ja, ja, się, ja się lubię przelecieć, poszukać fajnych rzeczy na mapie.
O ile skończę.
To akurat.
W sumie warto.
Ammo e, tego, dziewięć milimetrów widzę. Łopata.
Ej, jak my się zaraz pijemy, będziemy zarażeni, czy nie?
Nie, nie, nie. Jak się zrespicie, to już się respicie i jesteście jak nowi. Bo to jest survival, tu się respicie co falę.
Aha. A, a to wiele wyjaśnia.
E, właśnie, e, Bladii, już wi-, wi-, widzę amunicję do twojego, do twojej spluwki.
Tak? To dobrze.
Tak, tak. Tutaj w tym tirze.
No dobra, wiesz, to teraz muszę bronić zony, bo nie mogę sobie tak pozwolić na...
Wiem właśnie.
Kurde, ale mnie udziałał.
U, masz czerwone życie.
Ale to fajna gra.
Znaczy, i ja mam ziel, jakie mam życie?
Czerwone.
trzydzieści procent.
Kurde, on w dół, w dół schodów się ciężko walczy, tak naprawdę. Poczekam, jak wejdą trochę wyżej.
Już widzę akacza, następna amunicja. Też do twojej broni. M P.
O, to bardzo dobrze, bo mi się trochę przyda.
Tylko że jest jeden minus. O, tabletki.
Jaki?
Y, tutaj, a nie, to są amunicje obok siebie. Zaraz tutaj, tutaj pierwsza amunicja to jest w tirze, zaraz za apteczką tą wielką. A druga amunicja jest zaraz obok w tym domku.
No dobra, no to jak będzie okazja, to wtedy nazbieramy. Kurczę, ludzie, co te zombie robią, naprawdę.
Hm.
Zwiedzają. Szukają
Naprawdę, no nie
<laughs>
broni.
wiem, ja... No patrz, nie mogę je trafić jeszcze.
Ej, łopatę znalazłem jakby co? Jakby ktoś nie miał broni białej.
Ja nie mam, znaczy mam pięści.
I tak uważam, że nóż kuchenny to najpotężniejsza <laughs> broń.
A nie nożyczki?
<laughs> No nożyczki, no o, nożyczki, nożyczki z nożyczkami to byłoby ostro.
Wykołaczka.
<laughs> Zabiłem, e, a tam, tam, po co komu broń, pięści zwykłe wystarczą.
Idź, nie idź do zębów.
Ej, w najbliższym update'cie najlepiej niech dodadzą.
Dobra. No i dobra, i teraz ogólnie, teraz tylko uwaga, bo teraz jest czwarta fala, to teraz będzie ostro.
To ja lecę po łopatę.
O, widzę, tutaj też leży amunicja. Tu, tu, tu. O, tutaj już wyrzuciłem koło, koło rewolwera. O, gazrurka. Świetnie. O, co, a co to? Wsparcie, świetnie. Może akurat...
No, tylko do wsparcia to trzeba szybciutko.
O, łuk, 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 jestem szczęśliwy.
Dobra, o, ja wezmę apteczkę, to mi się przyda, ale super. I bandaże też wezmę na przyszłościowo. Ej, weźcie...
I masz tutaj amunicję.
Poczekaj, o, amunicja do mojej broni, świetnie. Welder, ej, welder otwiera różne rzeczy, to warto, warto zabrać zawsze. Ej, łuk, upuścił ktoś łuk, ktoś nie wziął łuku.
Ja jeden wziąłem.
A drugi nikt nie wziął.
Dobra, je... Wy lepiej idźcie po, wsparcie, po wsparcie, ja sobie poczekam.
Czemu nikt wziął, nie wziął łuku? Ja nie mogę, nie mogę tego.
Było dwa, były dwa łuki.
No właśnie, ktoś, kurde... Ach, dobra, już trudno. Mój bohater nie chciał tego wziąć.
A łuk jest dobrą bronią?
Dobrze, ja...
Yy, łuk jest specyficzną bronią. Trzeba umieć z niej strzelać, ale ona ma tak jakby... Yy, bo nie kończą się tak naprawdę strzały, bo one się zawsze gdzieś wbijają i można mieć nieskończoną ilość amunicji, jak się dobrze strzela. Co nie?
A.
No, gorzej jak wystrzelisz w niebo.
Nic, będę musiał poczytać na Wikipedii.
No. Tylko tak, niech jeszcze kilka osób przyjdzie do...
O, szybki, pierwszy szybki zombie.
Niech jedna osoba... Aha, dobra. No właśnie, na początku są szybkie zombie.
A, odejdź.
No weź go zabierz, o dzieci!
Fuck, dziecko.
Boże, dziecko.
A ja lagi mam jakieś. Ojeju, jakie lagi.
No ja też miałem przez chwilę.
O, no faktycznie lagi się trochę zwiększyły.
Ej, co z tym zombie się stało?
Właśnie nie wiem, nie wiem przez co.
Mi ping skacze.
No bo...
No widzę, widzę właśnie, że lagi
Uwaga,
Drugie dziecko!
są.
dziecko.
Kurde,
Skąd się ono tu
Nic nie widzę, halo.
czemu?
wzięło?
Jakie lagi, kurde.
Eee, kurczę, nie wiem czemu są takie lagi. Hmm.
Gdzie, mu, gdzie moje...
Może przez zbyt dużą ilość zombie.
Poczekajcie, poczekajcie chwilę, idę zobaczyć co jest.
Następne dziecko.
Ej, ja nie wiem, gdzie dziecko.
Skąd się biorą te dzieci?
Ja nie wiem, nie wiem też skąd się biorą te lagi. No, to dziecko mnie... Aha, twoje dzieci mnie...
Ej, uważaj, dwa... Dwie małe dziewczynki cię by zabiły. Uważaj za tobą.
Jakie to wre... I dlatego ja mam wstręt nawet do własnej siostry.
E, dobra, jestem już.
Mi ping strasznie skacze.
No właśnie widzę, że skacze ping, ale nie wiem dlaczego w sumie. Dziś nie powinien.
No i świetnie. Źle, źle, źle. Jest
Shit.
Ech.
bardzo niedobrze.
No ammo.
Chłop.
Kurczę. Zaraz, zaraz się ping uspokoi chyba. Już, już spada, widzę.
Mm.
Tylko że niedobrze, że tak podskoczył przez chwilę. E, dobra, jak wygląda sytuacja?
Ojeju.
Czy wszyscy, wszyscy żyją?
Ja żyję, więc chyba
Ja żyję.
Żyję.
wszyscy żyją.
Dobra. Nikt nie jest zarażony?
Znaczy jak ja żyję, to powinni wszyscy żyć.
Aha! Ja nie żyję.
Aha, okej.
Prawie nie żyję. Aha, jestem zarażony, czyli nie żyję.
Jej.
No dobra, tylko czterdzieści zombie zostało w tej fali. Tylko ten, bo widzę, że nam przejęli B, przejmują zombie. Zonę B przejmują. Z tego co widzę. I zbieraj, zbieraj strzały, co nie?
No, niestety nie daliśmy sobie rady.
Dobra. Uważa, uwaga tu, bo tu sporo zombie jest. Staram się oczyścić ten, jakoś opanować tę sytuację.
Pomóc wam tam?
Dobra, pilnuj tej stre- tamtej strefy, dobra? Żeby dwie strefy były pilnowane. Jakoś damy rady sobie. Bo tu jest dwadzieścia zombie tylko, dwadzieścia zombie do końca fali.
Dobra, chodź.
Tylko została.
Dobra, chodź.
Ja tu się dam zabić.
Strefa A jest całkowicie prawie pusta.
Tak, jak, jak ktoś ma mało życia to, i to niech się da zabić na przykład, to wtedy zrespi się z nowym życiem, co nie? Od nowej
No i na
Aha.
fali.
przykład nie będzie zarażony.
I nie będzie zarażony też. Czyli jak ktoś ma mało życia... O, zdobyłem osiągnięcie jakieś ciekawe.
Ej, dobra, to może ja się dam zabić.
No to daj się zabić, bo czternaście zombie zostało, co nie?
Okej, bo mam e, ekran czarno-biały, to się dam zabić.
No, to by się przyda. Wyrzuć tylko rzeczy, zapamiętaj gdzie one są.
Bladii, jak coś, to ja tu umarłem.
No to zaraz będzie zombie, to super, to nie wiem czy to dobrze.
No wiem właśnie. Dlatego ostrzegam. Lepszy nowy ja powstałem.
Już nie ma twojego lepszego ja.
A. Gdzie te strzały są? Czy są jakieś...
Dobra, to ja idę popełnić
Yy, no idź się szybko zabij, bo zaraz będzie nowa fala, co nie?
Hop. Upadek mnie nie zabił, Boże.
Mm.
Dobra, ja idę znaleźć jakiś zombie.
Mapę macie, bo ja tu mam.
O kurde, dziecko! Nienawidzę ich.
Chodź, zabij mnie.
Znaczy zombie dzieci.
Dobra, zabili mnie.
Dobra, to my damy...
Ej, Bladii, ale zapomniałeś, że jak nas zabiją zombie, to...
Yy, ile ja mam, ile, jakie mam, jakie mam życie? Czerwone, co nie?
No czerwone.
Ej, słuchajcie.
E, tak, czerwone.
Też by wypadało się, żebym zabił się, ale...
E, zapom... Ej, zapomnieliśmy o jednym. Kto umiera, zamienia się w runnera.
O czym? No wiem, no to jest właśnie problem.
Uważaj, to ja. Uważaj.
A dobra.
O fuck, fuck, fuck.
Sorry, Kazu.
Odejdź, odejdź.
Kazul to ja byłem.
Tak, tak. A nie.
Sorry.
Moje lepsze ja.
Shit, już jestem zarażony.
I tego przewieź z powrotem.
Dobra. Eee, dobra, wiesz co?
Tego z
Utrzymasz się przez... Dobra, ja się na chwilę zabiję, żeby mieć odnowione życie.
Nie za... Zrób tak. Tym.
Zostaw, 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 ja się zabiję. Tylko uważaj, będę runnerem.
Spoko, jak chcesz.
Tylko pilnuj. Pilnuj, bo będę runnerem.
I teraz nie. I teraz rodzica. Chłopaka rodzica. Rodzica. Nie, ale nie dziecko jeszcze.
Biedny Kazul.
No.
Ja, z- ja umarłem, zamieniłem się w runnera na niego. Bladii umarł, zamienił się w runnera na niego. Bladii...
O!
Czemu ty żyjesz?
Eee, ja się zrespiłem, bo miałem tak zwane dodatkowe życie za super usługi.
Tego złego.
Aha.
A spróbuj.
Ale te bandaże mi niepotrzebne, panie.
W sensie, jak się bardzo dobrze ci idzie i na przykład dużo zombie zabijesz, to jest szansa, że dostajesz dodatkowe życie na dany poziom, dlatego się zabiłem po prostu.
Aha.
Gdzieś z dzieckiem ma ojca zostawił. Musisz matkę z dzieckiem przewieźć.
Ej, dobra, zacząłem i obok mnie już znalazł się zombie, fajnie.
No to szybko wszyscy do środka, co nie? Jakoś na górę w sensie.
Znaczy nie ma...
Już, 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 już biegnę.
Dobra, gdzieś tu apteczkę zostawiłem, to ktoś ją wziął?
Znaczy ten first aid?
O, moja łopata.
No.
A, sorry, to ja wziąłem.
A już się zaraziłem, jak fajnie.
Uwaga, runnerzy! Kurde. Co ja, jakiego cela nie mam momentami i
Łopata.
Dobra, uciekam, bo ja zaraz się w zombiaka zamienię.
tyle. Kurde, no po prostu jakiego mam pecha z tym. Odepnij. Dobra.
Dziecko idzie, uwaga.
Nie, tylko nie dzieci! Jak jestem... Kurde.
A i mnie... O kurde, dwójka dziewczynek.
A ja nie mogę swojej łopaty podnieść. No nie, jestem zarażony.
No to wszyscy są zarażeni?
Właśnie.
Kto jeszcze żyje?
Ja jestem zarażony też. Ale idę po
Eee...
Ja już nie żyję.
tabletki.
Kurde.
Tutaj... Kazul to chyba ty byłeś.
Zabij go, jak dasz radę? Uf, udało się.
Zabiłem.
Zaraz nam stronę, strefa A upadnie. E, pytanie takie, czy... Ten... Kurczę. Kto, kto, czekaj, kto żyje jeszcze i kto nie jest zarażonym?
Ja mam tabletki, więc chwilę jeszcze pożyję.
Dobra, dobra, tylko uważaj, masz czerwone życie, więc też nie podchodź do zombie, co nie?
O, nic nie widzę.
Zażyj, jak nic nie widzisz. Dobra, jakoś nam na razie się jakoś utrzymujemy, co nie? To jest piąta fala. Jeszcze, jeszcze sporo będzie fal, ale jakoś tam idzie się utrzymać na razie. Jakoś dajemy radę póki co.
No. Bladii, ty dalej nagrywasz?
Eee, tak, tak, cały czas nagrywam.
Było to miło.
Wow, ciekawe jak długi będzie odcinek.
Poczekaj, zaraz ci powiem jak długi. Nie, co ty?
Tak z dwa dni.
Nie, coś ty, ten na razie, jak survival gramy, to dwadzieścia minut jest dopiero nagrywany jakoś tak.
Dobra, ale i tak ci ponarzekam, że będzie za długi.
<laughs> Nie no, z tej, z tej gry, z tej gry będą długie odcinki.
Ej, ja się zaraz zarażę. Ej, odsu odsuwam się od ciebie, Bladii. Zaraz zarażę się. Zaraz, znaczy zginę zaraz.
Zarazisz się? Uciekaj, uciekaj, dasz radę. Omiń wszystkie zombie.
Ale nie, ja jestem zarażony.
Aha, rozumiem, to uciekaj na dwór może.
No właśnie.
<laughs>
Ale nic nie widzę niestety.
O, zginąłeś gdzieś, zaraz będzie zombie chyba.
Ale i tak byłem zarażony, już miałem czarny ekran.
No spoko. Niestety chyba utracimy tą strefę. O kurde, biegniesz tu, ja się ciebie boję.
Nie, uderzyłem w ścianę. Pocieszę się.
Tylko zaraz tu się chyba dobijesz do mnie i się właśnie tego strasznie obawiam.
Spokojnie, moja postać nie jest zbyt inteligentna. Wstępuje przejścia.
Najgorzej, że zaraz utracimy strefę B, bo nie mogę się tam przebić.
O, ja już... Ja już mogę umierać spokojnie.
Ale nie umieraj jeszcze, bo...
Ten z życia spełniony.
Ale ja mówię spokojnie mogę umierać z powodu, że już mam e, tego.
Bladii za tobą idzie.
Jeden jest za tobą, Bladii, właśnie.
O, dokopał się! A to cholera.
Kurde, a ja już strzelałem.
Ej, to ja byłem.
Ja mogę spokojnie umrzeć, bo ja już mam odrodzenie.
Dobra, odwróć się szybko, wiesz? To potem ja się szybko odro- odrodzę. Bo jestem zarażony, więc i tak będę musiał się odrodzić.
O, ale lak.
Cholera, tylko problem jest taki, że będziesz runnerem teraz, ja muszę...
No świetnie.
No to już tylko Bladii.
Nie, bo jestem, teraz się odradzam, więc nie powinienem być
U.
Dobra.
runnerem.
A, no tak.
A, słabo.
To, to chodź tu szybko na górę i pomóż mi.
Gorzej, bo mi górę zajęli. Muszę i biec naokoło. Aha. Drugą...
O, strefa A dwanaście procent.
Jestem.
To żyje tak właściwie, dwie osoby, dobra. To tak, sprawa jest taka, fajnie by było, gdyby tutaj mi właśnie... Yy, jesteś tu? O, jesteś, dobra.
Jestem.
To teraz, stare, to teraz, dobra, jeszcze dużo ich zostało. Ja zginę jakoś tak pod koniec, żeby się też zrespić, odnowić.
Bladii?
A, ale, no ale to jeszcze trochę zombie zostało, więc jeszcze trochę poczekam.
Ej, Bladii, jakim cudem masz dwa pingu?
Yy, bo ja założyłem serwer.
Ale powinieneś mieć zero.
Aha.
Yy, nie wiem dlaczego. I nie wiem, i nie wiem dlaczego jest taki ping, on skacze, zaraz spadnie.
No, mi strasznie skacze. Przed chwilą miałem dwieście.
No ale już widzę, że spada. Dobra, zostaw, zostaw, ja ich załatwię, dobra? Tak spokojnie. To tak, ja zaraz umrę. Yy, Predator, będziesz musiał mnie zabić. Chodź tu, bo musimy strefy bronić. Tak naprawdę. Dobra, przygotuj się, ja się zamienię w runnera.
Jeszcze szesnaście.
Uwaga, zamieniam się w tego. Uwaga, zamieniam się w runnera. Przygotuj się do obrony. Przygotuj się do obrony.
Jeszcze zabij tylko czternaście zombie, a już mamy resztę z głowy.
Dobra, jestem. Tylko przydałaby mi się jakaś broń. Niestety nie mam żadnej.
Koniec.
Dobra, poczekaj, wziąłbym...
Nie ma lepszego ciebie już.
No już mnie lepszego mnie nie ma. Dobra, to już teraz jako z nowym życiem to myślę, że bez problemu damy radę. To tak, yy... Ej, w ogóle, dobra, weź, weź jakoś tak te zombie tutaj przytrzymaj, żeby nie było nowej fali, ja spróbuję po te, jak to się nazywa, te takie, co się do odnowienia, do odnowienia się, nie wiem jak to się...
Apteczkę to jest w tirze jedna. Czy chodzi do odnowienia tego zona?
Do odnowienia zony, gdzie to jest?
Yy, w tirze.
Wiesz, to weź tam jakoś te zombie przytrzymuj, znaczy tak wiesz, zabijaj, ale w sensie tak, że jak będzie jeden na przykład, ej, zostań w A, tylko zostań w A, bo z A tracimy, A tracimy, A tracimy. Biegaj w kół.
Jedna jest w tej, w szopie. Czy nie w szopie? W tym domku.
Ale nie, mi chodzi o te, jak to się nazywa?
Teraz... Kogo weźmiesz?
Ale jest poduszka i skrzynka z apteczkami.
O, amunicja do mojego tego, ale numer. Ale nie o to mi chodziło. E, gdzie jest ten, ten taki, te takie, taka skrzynka gdzie jest? Taka skrzynka z takim...
Jest w tej szopie, w tym, w tym dużym domku, jak wychodzi ze strefy A i B. Od strony S O S.
O, widzę, tam jest, dobra. Ej, to przy... Zostaw, zostaw, nie, nie odnawiaj fali jeszcze.
Ale to przez przypadek, bo ona tutaj...
No dobra, dobra, spoko.
Będę... Ja tutaj będę krążył w takim wypadku.
O, dokładnie tu.
Krążyj, krążyj, dobra?
Spokojnie, spokojnie.
O, cholera.
O. O nie.
Dupa, to ja już się dobijam.
Dobra, to już teraz dobijaj je.
Shit. Not fine.
Biedny Bladii.
Dobra, dobiegnę, tylko bo ja tu odnowienie przy, przynoszę po prostu. Żeby troszkę przywrócić. To jest tak zwane odnowienie.
Baseball.
Tylko nie wiem, co odnawiamy, strefę B czy strefę którą? Jak to użyć tylko?
B chyba już się już nie da.
Jak tylko? Zastanawiam się, jak to użyć, bo to jest do odnowienia, ale nie wiem, jak tego użyć nigdy.
Y ja wiem jak to użyć, po prostu trzeba to postawić.
O.
Dobra, idziemy do... To chodź, tylko jednej strefy będziemy bronić.
Dziecko! Oj, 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 oj. Już dostałem w dupsko.
Uwaga!
Następne dzieci i następne lagi. O, a teraz już krwawię.
O cholera, też mam problem. Ale nas zmierzyli, kurde.
Uuu. Runnerzy.
Dziecko murzyn, nie. Kurde, jeszcze te lagi.
Oh, ludzie, o co chodzi z tymi lagami? Zaraz wracam.
O Boże, pięćset pingu.
Ja krwawię! O, koniec. Zostaj sam! Jeszcze zabij sto zombiaków, proszę.
O fuck, nie.
Kibicuję albo nie.
<laughs> Shit.
Da się.
Nie da się, bo ciągle jedna dziewczynka zostaje.
Weź ojca z matką teraz.
Dobra.
Nie, teraz.
Ty, dobra.
Ach, nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodziło z tymi lagami.
A ty teraz zabierz taki tego.
Mm.
Oj.
Ej, to może, to jak, nie wiem, bo teraz, teraz, znaczy, to może ktoś inny postawi. Ktoś może postawić serwer?
Ty jak?
Nikt nie jest chętny. Ja mam beznadziejnego kompa, więc może nawet nie próbuję.
Ach. Dobra, yy, wiecie co? Dobra, nie wiem, gdzieś indziej jesteśmy. Dobra, wiecie co, ja zakończę odcinek też, bo cały czas go kręcę. Yy, tak więc żegnam się z wami wszystkimi. Możecie się pożegnać też.
Pa, pa.
Cześć.
No to papa. Tylko jeszcze obym nie wyszedł.